Dzień dobry, nazywam się Wanat Radosław. Chciałbym Wam zaprezentować ofertę franczyzową firmy AutoGamma. Na początek kilka słów o marce AutoGamma. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Doświadczenie zdobyte na przestrzeni lat pozwoliło nam poznać potrzeby klientów i oferować usługi na najwyższym poziomie. Grono naszych klientów ciągle się powiększa. Jesteśmy liderami, a zarazem największą firmą w Polsce zajmującej się usługami związanymi z regeneracją reflektorów i adaptacją lamp tylnych. Stąd też idea, aby zwiększyć możliwość korzystania z naszych usług poprzez tworzenie placówek na terenie całej Polski, a w późniejszych latach na terenie całej Europy. Znajdujemy się przed jedną z naszych placówek Autogamy. Na zewnątrz widzimy dobrze doświetlony kaseton widoczny po zmroku oraz banery z wyróżnionymi usługami naszego serwisu. Zapraszam Was do środka, pokażę Wam, jak działa nasz warsztat krok po kroku. Znajdujemy się w punkcie przyjęć, który jest pierwszym etapem kontaktu z klientem. Tutaj trafiają do nas klienci zarówno umówieni na wizytę, jak i również bez rezerwacji. Dostarczają do nas samochód lub zdemontowany reflektor do naprawy. Dla ułatwienia korzystamy z platformy rezerwacyjnej online, dzięki której każdy może zarezerwować swoją wizytę, wybrany dzień i godzinę. Większość naszych diagnoz jest dokonywana po oględzinach, tak aby móc oszacować najlepiej koszty naprawy. Znaczna ilość naszych zleceń trafia do nas za pośrednictwem kurierów, gdzie również oferujemy naprawy bez wychodzenia z domu. Dla naszych klientów udostępniamy wygodną poczekalnię, gdzie mogą sobie umilić czas dzięki Netflixowi lub konsoli do gier. Znajdujemy się w naszym magazynie głównym AutoGamma. Jest ze mną Ola.
Miło mi, jestem Ola, pracuję w Autogamie od pięciu lat, jestem odpowiedzialna za kontakt z klientem polskim i zagranicznym. W Polsce AutoGamma jest liderem w branży oświetlenia samochodowego. W naszej ofercie znajdziecie wiele produktów takich jak klosze, obudowy, soczewki, sterowniki naszej produkcji, przetwornice oraz wiele, wiele innych. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą z nami i chciałbyś się dowiedzieć więcej o ofercie franczyzowej, zapraszamy do kontaktu. Nasz zespół specjalistów zapewni najwyższej jakości wsparcie Twojego rozwijającego się warsztatu.
Dlaczego AutoGamma? Działamy na rynku oświetlenia samochodowego od wielu lat. Posiadamy największą bazę części zamiennych do reflektorów w Polsce. Dzięki zdobytemu doświadczeniu nasi pracownicy znajdą odpowiednie rozwiązanie, aby usprawnić oświetlenie w Twoim samochodzie. Jako dostawca części do lamp ciągle podążamy za nowymi trendami i rozwojem technologicznym, wprowadzając innowacyjne rozwiązania. Jeżeli jesteś zainteresowany naszą ofertą franczyzową, zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka autogamma kropka p l po więcej szczegółów.